W nowoczesnych instalacjach najczęściej stosuje się silniki indukcyjne asynchroniczne jedno- i trójfazowe. Występują w dwóch wersjach: klatkowej, czyli krótko zwartej, oraz pierścieniowej z uzwojonym wirnikiem. Silniki synchroniczne. Te wykorzystuje się tam, gdzie potrzebne są stałe obroty, na przykład w walcowniach. Służą też do kompensacji mocy biernej indukcyjnej. Główne zalety silników asynchronicznych to wysoka sprawność, niezawodność, łatwa regulacja obrotów, automatyzacja, niska cena i prosta eksploatacja. Ich obroty są nieco niższe niż pole magnetyczne wirujące, różnica ta to tak zwany poślizg, zwykle kilka procent. A jak oznacza się przewody w silnikach trójfazowych? L jeden, L dwa, L trzy to zasilanie, P E uziemienie, N przewód neutralny. Uzwojenia U jeden, V jeden, W jeden to początki, a U dwa, V dwa, W dwa końce. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów z serii.